W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że obdarzyłeś mnie łaską wiary. Dziękuję, że mogę codziennie Cię poznawać, modlić się, czytać Pismo Święte i doświadczać Twojej dobroci. Dziękuję, że mi błogosławisz, obdarzyłeś bliskimi i codziennie dajesz mi powód do radości. Panie, Ty wiesz, że czasem nie jestem w stanie dostrzec wszystkiego, co dobre i co naprawdę istotne w moim życiu. Czasem gonię za sprawami, które w perspektywie mojego życia wiecznego nie mają żadnego znaczenia. Wybacz, że często wybieram pogoń za sukcesami, za pieniędzmi, za poklaskiem, za tym, co światowe. Wybacz, że czasem zamieniam się w bałwochwalcę, tracąc czas na coś, co niszczy mój umysł i duszę. Proszę, Panie, obdarz mnie łaską wiary prawdziwej, tak bym nigdy w Ciebie nie zwątpiła, bym zawsze umiała wybrać to, co naprawdę dobre, bym zawsze umiała odróżnić dobro od zła. Pomóż mi ignorować wszystko to, co zbędne w moim życiu, zerwać ze złymi przyzwyczajeniami, a w zamian pielęgnować w sobie miłość, miłosierdzie i zdolność do wybaczenia. Pomóż mi w każdym potrzebującym człowieku zobaczyć Ciebie. Pomóż mi prawdziwie świadczyć o swojej wierze, żyć nią na co dzień, całym swym zachowaniem świadczyć o Tobie i Twoim Królestwie. Pomóż mi głosić dobrą nowinę i samej w nią uwierzyć. Pozwól, by prawdziwie chrześcijańska radość zagościła w moim sercu, abym mogła dać ją innym. Dobry Boże, czuwaj nade mną, posługuj się mną i nie pozwól mi zbłądzić. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!